Witajcie kochani, witajcie, zobaczcie, co ja dzisiaj, czym będę się dzisiaj zajmowała. To jest glistnik, jaskółcze ziele, którego, to, wiecie, to rośnie jako chwasty. U nas jest tego bardzo dużo. W ogóle jak jadę gdziekolwiek do lasu, to tego widzę bardzo dużo. A to jest podagrycznik, też jego rośnie bardzo dużo. To jest w ogóle uciążliwy chwast w ogrodzie, bo ma taki dosyć silny system korzeniowy. I wiecie co, z tego podagrycznika, w ogóle podagrycznik jest bardzo fajnym ziołem. I wiecie co ja sobie teraz robię z niego? Po prostu zrywam te listki, widzicie? Ja tam się nie lubię bawić w jakieś intrakty, wiecie, jakieś nalewki, coś takiego, żeby to jeszcze w ogóle pakować to do takiej jakiejś sokowirówki, czy jakiejś maszyny wolnoobrotowej. W ogóle ludzie wymyślają cuda niewidy. Nie, po prostu zrywam te listki, zalewam gorącą wodą dzień wieczorem, a rano po prostu dodaję tylko, na pół to robię, mieszam z gorącą wodą, także ta woda jest taka bardziej ciepła niż zimna. Dodaję do tego sok z połowy cytryny albo plasterki cytryny, trochę miodu i wypijam całą szklankę takiej gorącej wody z podagrycznikiem. Fajny ma taki smak typowo ziołowy, z podagrycznikiem i z cytrynką, która, wiecie, cytryna odkwasza nasz organizm i w ogóle bardzo ma zbawienny wpływ na nasz system pokarmowy, na jelita, w ogóle bardzo polecam. No i trochę miodu dodaję do smaku. Miód to ja za bardzo w jego właściwości nie wierzę, żeby nie wiem, jaki dobry był ten miód, bo ja uważam miód jako, że to jest po prostu cukier, więc z tym miodem uważajmy. No ale jak wierzycie w miód, że ma więcej wartości odżywczych <laughs> niż cukru, no to sobie jedzcie ten miód ile tylko chcecie, ale dzisiaj będę też robiła sobie coś z tego, właśnie z tego glistnika. A dlaczego? Bo jest bardzo, bardzo zdrowy. To po prostu jest król ziół, słyszałam, król ziół, ale w niektórych w ogóle środowiskach jest opisane, że jest bardzo trujący, więc trzeba z tym uważać. W ogóle zobaczcie, nie wiem czy widać, czekajcie, tak, widać, widzicie, to pomarańczowe to po prostu sok. Sok z niego on bardzo barwi. Zobaczcie, jak ja sobie teraz tak tutaj na rękę dam. Widzicie, od razu barwi. Dobry to jest na kurzajki. Ponoć świetne na kurzajki. Ja nie mam żadnych kurzajek, więc tego nie stosowałam. Zaraz Wam jeszcze raz to przerwę.
I automatycznie szybko robi się tutaj taki pomarańczowy sok. Bardzo ładny kolorek swoją drogą. Co ja będę robiła z tego glistnika? Z te listeczki po prostu pokroję, to wszystko chyba pokroję i zaleję jakimś takim ciepłym spirytusem, wiecie, bo słyszałam, że spirytus wyciąga wszystkie najlepsze rzeczy z tego zioła, więc ja nie będę się bawiła w jakieś maszyny wolnoobrotowe i w ogóle, bo nie wierzę w takie rzeczy. Uważam, że te maszyny i jakieś termomiksy, które zresztą mam, no ale dostałam, więc nie mogę, pewnie oddam któremuś z naszych dzieci, czy moim siostrzeńcom, bo ja bardzo rzadko z tego Thermomixa korzystam. Uważam, że to jest głupota, za taką cenę to jest w ogóle głupota, wiecie, nabijanie ludzi w kieszeń. Najbardziej zarabiają na tym, no, ci, co produkują te sprzęty, prawda? A wiecie, youtuberzy to lansują, bo mają jakąś współpracę, dostają też od nich za darmo, więc wiecie, ale to jest jedna wielka ściema. Także ja sobie to pokroję, zaleję sobie takim ciepłym spirytusem, trochę go podgrzeję w kąpieli wodnej, wiecie, wleję sobie do szklanki, wstawię do gorącej wody, żeby mi się podgrzał. Zaleję ewentualnie trochę soku z cytryny do słoika, dam w jakieś ciemne miejsce, postawię. Nie zrobię tego dużo, bo słyszałam, że to jest bardzo, ale to bardzo takie mocne, takie esencjonalne, ale szybko Wam powiem, bo tutaj sobie wypisałam oczywiście, bo ja taka mądra to nie jestem, żeby wszystko wiedzieć. Substancje czynne, jakie są w tym glistniku, to są alkaloidy izochinolinowe, kto to zapamięta, ludzie, i chelidoninę zawiera, i to są te związki czynne. I żeby te związki czynne wydobyć z tego ziela, no to trzeba coś zrobić. Więc ja zaleję to ciepłym spirytusem, bo to musi być wysokoprocentowy spirytus. No dobra, wiecie, i teraz tak, jakie działanie ma? Ma działanie rozkurczowe dla mięśni, obniża ciśnienie, co jest bardzo ważne, bo ile ludzi, wiecie, z tym ciśnieniem ma problemy. Ma działanie przeciwbólowe, odpręża, uspokaja, czyli na układ nerwowy. Możemy zasypiać lepiej po nim. No ale tutaj ważną rzeczą jest wątroba. Poprawia produkcję i wydzielanie żółci, procesy detoksykacji, które zachodzą właśnie w wątrobie, wpływa na trawienie, właśnie stymuluje pracę jelit i trzustki. Właśnie jak ktoś ma problemy ze wzdęciami, bóle menstruacyjne, też ponoć pomaga. Sprawdzimy, kochani, ja nigdy tego nie robiłam, ale no bardzo, bardzo ludzie sobie chwalą ten glistnik, a jest tego bardzo dużo. On rośnie w Polsce, on rośnie w Niemczech, na północy Niemiec, tu gdzie ja rosnę, odkąd wiem, co to jest glistnik, jaskółcze ziele, no to oczywiście będę z tego korzystała. I pamiętajcie, na kurzajki, jestem ciekawa, bo mi się tutaj taki